Będę nagrywał, jak gram w piłkę nożną. Zagramy sobie trzy partie czy pięć. Ja sobie pogram brameczki, sobie postrzelam. Zobaczymy, ile będzie bramek. Ustawię tak na kadr. Tylko że ja to tak jakby no nie będziecie widzieć, bo nie mam bramki. To będę strzelał tu. Tu. Tu w te takie płot. Dobra. Jak będzie jakaś bramka, to będzie super. Leci pierwszy, pierwszy strzał. Aj, aj, aj. Jak coś będzie łatwo trafić? Czekajcie. Tak, będzie łatwo pewnie trafić. Już trafiałem dużo razy. Dobra. Kolejna brameczka leci. Na ogień. O kurde! To, że ich buta wywalił. Uff. Ogólnie to ja bym chciał sobie potrafić dużo bramek. Chodzi mi o to, żeby po prostu sobie grać w piłkę, sobie te bramki potrafić. Ale szczerze mówiąc, bramki jest łatwo trafić. Tylko bez żadnego problemu. Później z kolegą możliwe, że nagram. Dobra. Tutaj jeszcze raz. Na kadrzyk. I lecimy z kolejną partią. Teraz poprzeczki, co nie wyjdą. Ho! Czekajcie, wybiję piłkę, bo przeleciała. Wow! Dobra. Zrobię cięcie, jak ustawię już kadr. To siemano. I dobra, niech się tak nagrywa, tylko te kabelki składać, kurde, dobra. Ten kadr nie będzie tak zrobiony. Trzeba będzie inaczej. Bo ja nie mam pomysłu jak. Czekajcie. Możliwe. Czekajcie, jeszcze tu jest miejsce. Sobie poskaczemy w trampie jest tak.
Dobra. Za wysoko. Jakoś tak. Czekajcie, bo to jest trampolina, pokazane jest. Tu będzie za wysoko. Nie będziecie mnie widzieć. No tak, ale później... No nie wiem, jak ja mam to zrobić. Widzowie. No tak, ale... Się nie da tak. W sensie... O kurde, no. No. O! Dobra. Powinno być git. Dam. Pierwsze co to salto? Czasami może nie wyjść. Dobra. Zrobię cięcie może, albo nie wiem. Bo nie, czekajcie. O! O! Salta do tyłu nie zrobię. O! Dobra. Czyli wyszła Essa i to chyba w dzisiejszym króciutkim odcineczku to na tyle.